Witam bardzo serdecznie, Ania Ursa z tej strony. Czytanie dla wszystkich związków stałych, relacji stałych na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty z kontaktem. Co u Was? Zamknij oczy. Otwórz oczy. Który Cię przyciągnął? Obiekt numer jeden, obiekt numer dwa, obiekt numer trzy. To ma być w jedną sekundę. <laughs> U Was zaczyna świecić słoneczko, lapis lazuli z daleka. No wow. Komunikacja na odległość też tutaj bardzo jest pokazana mocno. Albo bardzo mocno pokazuje się tutaj relacja duchowa. Ktoś na odległość albo relacja duchowa. Nie wiem, co Ci to mówi. No. Czyli czujesz kogoś, mimo że tej osoby z tobą nie ma. Myślisz o kimś intensywnie, mimo że tej osoby nie ma. Ale mimo wszystko ja mówię do związku w relacji stałych z kontaktem. Więc tutaj jest bardzo dużo komunikacji. Bardzo dużo komunikacji i bardzo dużo tworzenia takiego fundamentu pod relację, y, związek. Jeżeli wy jesteście w stałym, stabilnym związku, ktoś się może pojawić tutaj z boku. Mówię od razu. Albo już jest ktoś z boku. Jeżeli ty jesteś w bardzo szczęśliwym związku, no to mogą być takie właśnie wyjazdy, mogą być jakieś sprawy, które was będą troszeczkę dzielić, ale mimo wszystko będziecie komunikować się i budować tą stabilizację. Dla związków relacji stałych ładna prognoza na grudzień. Dla tych st-, dla tych relacji tutaj stałych, gdzie wy macie osobę trzecią, no to tu jest bardzo dużo komunikacji i myślenia do przodu, czyli ja sobie tutaj planuję z kimś trzecim i to jest jakaś relacja tutaj właśnie duchowa, tak? Bliźniaczy płomień, bratnia dusza, gdzieś ktoś kogoś ma na odległość być może, albo po prostu niedostępna jest ta osoba na ten moment, albo po prostu są jakieś problemy, żebyście byli razem. To tylko dla tych takie tutaj mamy yy, przekaz. Tutaj nie mam rad, bo ja tylko stwierdzam stan faktyczny, yy, ale bądźcie szczerzy ze sobą i z innymi. Taka jest rada tutaj na ten grudzień. Dziękuję bardzo.
Ktoś się będzie zastanowił nad, zastanawiał nad tym, aby stworzyć tutaj związek. Tu są plany budowania stabilnego związku bądź rodziny. Powiększenia rodziny. Budowania, stałe, budowania stałego związku. Tu jest bardzo dużo miłości. Bardzo dużo, ta miłość jest z każdej strony u Ciebie, dwójeczko. Jedynie co tutaj potrzebny jest właśnie w tym grudniu, potrzebny jest yy, jakiś szkic na to, żeby czy ta relacja, czy związek stał się jeszcze bardziej, jakby to powiedzieć, stabilny, o właśnie, pełny, stabilny, doskonały. Tutaj jest miłość, tutaj jest wsparcie, tutaj jest wszystko, co najlepsze. Tutaj jest poczucie bezpieczeństwa, tutaj jest odpowiedzialność za drugiego człowieka. Tutaj jest budowane wszystko, planowane do przodu. Już nawet styczeń, luty, gdzieś w połowie od dwudziestego grudnia już ktoś z Was będzie planował styczeń i luty. Ym. <coughs> Bardzo fajna energia. Piękna energia. Dla wszystkich dwójeczek, które mają dzieci, wnuki, to Wy tutaj jesteście naprawdę zgraną ekipą, zgraną rodzinką. I robicie jeszcze więcej, żeby zapewnić sobie coś pięknego, cudownego w tym grudniu i nawet w te święta. Jeszcze więcej dobrego, wspaniałego. Nie mam tutaj rady. Jeżeli Wy naprawdę się kochacie, jeżeli Wy naprawdę jesteście dla siebie ważni, to Wy wiecie, jak, co macie robić, jakim kierunkiem iść, prawda? Nie trzeba tego mówić. Dziękuję bardzo. Słonik różowy odpowiada za poczucie szczęścia w miłości. Ten jaspis czerwony odpowiada za wszystkie znaki powietrzne, czyli bliźnięta, waga, wodnik, ale to też mogą być po prostu osoby, które bardzo cenią sobie wolność. Nie tyle po prostu takie znaki zodiaku, co osoby, które właśnie cenią sobie niezależność i wolność. Czyli to może być związek wolności. To może być związek, który, któremu potrzebna jest wolność. To może być budowanie relacji czy związku na podstawie spełniania swoich własnych marzeń i pragnień. pragnień. Jeżeli tym pragnieniem i marzeniem dla któregoś z Was jest ta osoba, no to Wy idziecie w kierunku tej osoby. Jeżeli ktoś inny, bo w, na przykład w jakiejś relacji czy w związku yy, trójeczka tego nie ma, ty idziesz w kierunku jakiejś przyszłości z kimś innym, ale to jest w marzeniach na razie. To nie jest tak, że Wy tutaj wchodzicie w jakieś trójkąty, nie mam tego, ale gdzieś wchodzicie w przyszłość, myśląc sobie, ale ja będę mieć taką osobę. Właśnie taką, o której marzę. Ten słonik mówi o tym, że wszystko, co kiedyś zostało przez ciebie wymarzone, ym, co kiedyś ktoś z was pragnął, teraz się może zmanifestować. Ale uwaga, bo może się zmanifestować dobre i złe. Czyli manifestujcie, jednak uważajcie na swoje myśli, pragnienia i w komunikacji raczej. Jeżeli macie osobę, do której naprawdę coś czujecie i chciałaby tutaj trójeczka coś budować stabilnego, to raczej komunikować się w bardzo pozytywny, motywujący sposób. Taki sposób, gdzie my widzimy jakiś wzrost i że widać, że idzie to wszystko do przodu, niż żebyście stanęli w miejscu. No właśnie. <clears throat> I żeby to było bardzo rozwojowe. Jeżeli ty jesteś osobą samotną, a masz gdzieś kogoś właśnie w relacji takiej ku wolności, czyli bliźniacze płomienie, bratnie dusza, albo osobę, którą, która jest gdzieś daleko, która gdzieś jest właśnie jakaś niedostępna, albo która nie może z tobą w tym momencie być fizycznie, to wy będziecie jakby szli w kierunku spełnienia tego marzenia, żebyście mogli być razem. Pod warunkiem, że jest tutaj uczucie, tak. Jest tutaj uczucie, jest. Tylko pytanie, kto jest kim, bo tutaj macie różne sytuacje. Ale on mówi tak, jeżeli macie gdzieś wodnika, bliźnięta bądź wagę, to wy idziecie w kierunku marzeń i spełnienia, w kierunku do właśnie tej osoby, tak? Idę w twoją stronę, idę w kierunku twoim. Bo ty jesteś moim marzeniem i spełnieniem. Jeżeli macie gdzieś relację wolności, bo tak na razie to ma wyglądać, to wy idziecie w kierunku spełnienia marzeń przy tej osobie, przy tej relacji do przodu, do przyszłości. Tak. Jaka tutaj jest rada? Oczyszczać się, uziemiać się, dbać o siebie, a przede wszystkim dbać o dobry nastrój. Taka jest rada. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, pa pa.